Witam was wszystkich, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Szybkobierzek i postaram się wam w kilku słowach przedstawić, co nas czeka w najbliższej aktualizacji, a będzie się działo naprawdę, naprawdę sporo w stosunku do tego, co było, no, co jest w aktualnej aktualizacji, czyli w skrócie będzie się działo. Przede wszystkim mamy zapowiedziany festiwal, na którym będzie sporo zabaw, sporo gier i to, co za tym idzie, sporo primosków. Czeka nas na, będzie na nas czekał nowy teren, Chasm, w którym będą się działy naprawdę, naprawdę to mroczne rzeczy. Ale przejdźmy sobie do największej atrakcji przyszłego, przyszłej aktualizacji, czyli banerów. Dostajemy nową postać, Kamisato Ayato, który będzie Hydro D P S-em, przyobleczonym w miecz i będzie naprawdę, naprawdę robił furorę na polu walki. No, co do setów, wychodzą dwa nowe, ale do tego sobie jeszcze przejdziemy, więc idziemy dalej. Ayato nie wystąpi sam. W pierwszej części aktualizacji będzie mu towarzyszyć Venti. Ventiego oczywiście nie trzeba wam przedstawiać. Przepiękny Elemental Sub D P S. I o, czego wam mogę powiedzieć więcej? Każdy chce tego gostka, tego pijanego gostka i który naprawdę robi z mniejszych stworków miazgę, a i z większym naprawdę da się we znaki. Generuje energię w kosmicznych ilościach. Może uzupełnić oczywiście każdy, nawet najbardziej skomplikowany team. Co ciekawe, mimo wszelkim spekulacjom, w drugiej części aktualizacji dostaniemy siostrę Ayato, Kamisato Ayakę. I wystąpi niestety solo, co dla mnie jest w sumie troszeczkę wielkim zmartwieniem o tym, jak będą wyglądały przyszłe aktualizacje i jakich można się spodziewać powrotów. Wiemy natomiast, że prawdopodobnie jest zapowiedziana nowa postać kobieca. Pytanie, jak bardzo chcą rozważyć nadchodzące reruny kontra nowe postacie. Chodzą słuchy o jeszcze nowej męskiej postaci, ale o spekulacjach gdzieś tam mówił już Wizu, więc zachęcam jak najbardziej do jego filmików. Będzie również nowa broń Haran Geppuku Futsu. Będzie to broń dedykowana na Ayato. Co ciekawe, jego mm, bazową statystyką będzie prawdopodobnie według leaków crit rate, czyli będzie to całkiem solidny miecz o wysokim współczynniku ataku. Co do jego pasywki, wzmacnia obrażenia elementarne i za każdym razem, gdy sojusznicy użyją elemental skilla, Magazynujemy jeden stack. Przy zmagazynowaniu dwóch stacków i użyciu Elemental Skilla U postaci noszącej tą broń, wzmacniamy nasz atak na osiem sekund. Na kogo ten miecz będzie dobry poza Ayato? Uważam, że Keqing może się tutaj całkiem nieźle sprawdzić i no, jak najbardziej polecam wykorzystanie właśnie tej broni na tej właśnie kobiecej bohaterce i może naprawdę pokazać pazur. Dobra, idziemy sobie dalej. Będzie Quest Ayato. Taki fabularny, bardzo fajnie złożony według tej takiej otoczki politycznej. Ja wiem, że mało z was, kto się interesuje pewnie polityką, to jest trochę na takiej zasadzie, jak był Quest Kokomi. On był bardzo, on miał bardzo taki zalążek polityczny i on był dla wielu z was nudny i obawiam się, że Quest Ayato pod wieloma względami będzie bił właśnie w taką domenkę od Questa Kokomi, że nie każdemu się spodoba. Oczywiście na moim kanale wyczekujcie tłumaczenie tego questa w tradycyjnym stylu, że przechodzimy sobie questika, postacie mówią, ja tłumaczę. Na tyle, na ile jestem w stanie oczywiście. I mam nadzieję, że questik wam się będzie podobał. Podczas eventu czekają nas cztery zabawy. Pierwszy polega nam na fotografowaniu rzeczy o konkretnych kolorach bądź zjawisk, które będą inspirowały artystów do rozwijania swojej twórczości. Będą oczywiście za to primoski. Kolejny to jest Theater Mechanicus. To, co no, tygryski lubią najbardziej, czyli stawianie wieżyczek. Będzie to troszeczkę zmienione, że na starcie już będziemy mieli jakąś swoją y, no, wersję randomową ustawienia wieżyczek. Możemy ją oczywiście zmienić. Czemu jest to tak bardzo... Znaczy, mam wrażenie, że bardzo chcą ułatwić tą grę dla osób, które tego nie ogarniają, ale w tym momencie trochę psują frajdę osobom, którym jednak ta gra, ta minigierka bardzo się podoba. Ale czekam oczywiście na, na zobaczenie, jak to się sprawdzi w, w samej grze. Mamy bardzo ciekawą nową mechanikę walki na miecze, w którym nasz traveler bądź travelerka będzie walczył solo, właściwie taki sparring z jakimś tam sobie ziomkiem. Dostaniemy nowe ataki, nowe mechaniki jak parowanie, blokowanie, kontry i mam nadzieję, że to będzie całkiem fajnie rozbudowane i że to jest taki zalążek, który pozwoli nam w przyszłości troszeczkę bardziej rozwinąć mechanikę normalnych ataków, żeby to nie było tak, że tak jak w tej chwili, że klikamy sobie jednym przyciskiem myszki czy pada i nasz bohater wykonuje różne tam sekwencje. Bardzo bym chciał, żeby to było bardziej roz-, rozwinięte. Nie mówię to może na takim poziomie, w jakim jest Sekiro, ale bardzo fajnie, na pewno widziałbym to w przyszłości w grze z biegiem czasu, żeby ta gra się rozwijała, nie tylko na etapie fabularnym, takiego kontentu, eventów, tylko żeby też rozwinęła mechaniki, które już są w tej grze, bardziej rozbudowała. Nie twierdzę o całkowitym przebudowaniu postaci, co już coś takiego słyszałem, że ma być jakieś drzewko umiejętności u każdej postaci, mamy sobie wybierać, jakie umiejętności mają być. Nie uważam, że może aż nie tak drastycznie, ale opcja dodania jakiejś wersji parowania ciosów, kontr, co na, na przykład bardzo fajnie działa u Beidou, bo Beidou ma na przykład mechanikę kontry i szłoby to wprowadzić naprawdę w taką mechanikę naprawdę tego normalnego ataku i byłoby to wspaniałe właściwie. I ostatni evencik to sztuka układania kwiatów. Przyznam się szczerze, nie wiem jak się to nazywa. I wygląda to uroczo i pewnie trafię do domku. Swoją drogą muszę kiedyś zabrać za ten domek, oprócz zrobienia plantacji bitcoinów w domku, żeby dobić dziesiąty poziom, to tak właściwie nie mam tam za bardzo wiele ruszone. Trochę creepy. Ale dobra. I przejdźmy sobie do drugiej części aktualizacji, w którym to będzie Chasm. Piękny teren, taki mroczny, będzie taka mechanika zdobywania takiego urządzenia, który rozświetla nam te ciemności tego chasmu, że im głębiej, tym no, nic nie będziemy widzieli, będziemy musieli faktycznie mieć to światełko. Przypuszczam, że nie wiem, czy to ograniczy naszą eksplorację w całości, bo są pewne myki graficzne, które pozwolą nam grać w całkowitych ciemnościach, ale powiedzmy nie wchodźmy aż w tak y, drastyczne rzeczy i skupmy się na tym, co dają nam twórcy i będziemy oczywiście rozwijali to takie, nie, to jest grzyb flu-, fluorescencyjny, takiego grzybodrzewa i w zależności od wzmocnienia go dostaniemy takie rzeczy jak rolki, kaskę, książki i nawet tam się znalazła koronka, więc całkiem super, całkiem, całkiem sympatycznie.
Będzie również do tego Archon Quest, który, w którym spotkamy Dainsleifa i jakby ten wątek po ostatnim spotkaniu z naszym bliźniakiem będzie kontynuowany. I to są takie no, naprawdę ciężkie nutki. Mam nadzieję, że w miarę będę mógł, potrafił, miał czas, żeby na bieżąco te filmy z tych questów przetłumaczone wrzucać. No nie będę ukrywał, że zajmuje to ogromną masę czasu. A ja jednak tego czasu aż tyle nie mam. Ale będę się starał, dla was oczywiście, żeby na moim kanale znalazły się te questy jednak po polsku. Żebyście osoby, które gorzej znają angielski, bądź po prostu nie czują tego klimatu, grają na przykład dla ładnej gra- grafiki, dla y, fajnego gameplayu, żeby gdzieś tam też zrozumiały ten świat. Pojawi się nowy przeciwnik, taki, to jest niby maszyna wiertnicza, która to była samoświadomość, bardzo, bardziej taką samoświadomość bestii, coś jak instynkt, i ma ochotę nas zdeptać i rozgnieść i przemielić. Ale wygląda fajnie, naprawdę wygląda super. Całe te animacje mm, są przepiękne, więc nie mogę się doczekać walki z tym czymś, z serpentem. Trochę mi przypomina Stelixa z Pokemonów, wybaczcie porównanie. Mm, będą dwa nowe sety. Pierwszy myślę, że jest w dużej mierze dedykowany pod Ayato. Echoes of the Offering. I dwie części dają plus osiemnaście procent ataku. Co do czterech części to daje trzydzieści sześć procent szans przy normalnym ataku na zdobycie staka, który przy kolejnym normalnym ataku mamy szansę zadać siedemdziesiąt procent większe obrażenia. Po zadaniu tych obrażeń po zero przecinek zero pół sekundy przepada. Może się to wzmacniać i nakładać co zero przecinek dwie sekundy i w przypadku niezadania tych większych obrażeń kolejny normalny atak jest jakby jeszcze bardziej, jest większa szansa na zadanie tego, tych dodatkowych obrażeń, więc jak widzicie całkiem fajne. Ja tutaj widzę potencjał na przykład na Julii. Idzie na pewno przetestować. Później mamy Vermilion Hereafter, to jest też ciekawy. Zwiększa, dwie części zwiększają atak o osiemnaście procent. Swoją drogą widzę tutaj bardzo takie oczko w celu troszeczkę uuniwersalności setów. Nie wiem, jakby to powiedzieć.
Żeby każdy set miał bardzo wiele zastosowań, więc te dwie części plus osiemnaście procent tak naprawdę możemy wy-, zrobić jako dodatek do właściwie każdego seta, jakiego chcemy. Mm, co tutaj mamy? Po użyciu Elemental Bursta otrzymujemy, dostaniemy staka Light Nascent, który zwiększa nas, nasz atak o osiem procent na szesnaście sekund. Jeśli sojusznik dodatkowo straci życie, atak jest wzmacnia-, wzmacniany dodatkowo o kolejne dziesięć procent. Może się skumulować do czterech razy. Może się nakładać co zero przecinek osiem sekundy. Przepada, jeśli postać opuści pole walki. Po użyciu kolejnego Elemental Bursta poprzedni stack przepada, a zaczyna być jakby stakowany nowy. Więc jak widzicie, też całkiem sympatyczny set, bardzo, bardzo dający możliwość właściwie dla wielu postaci, nie tylko, nie tylko Ayato, czy nie wiem, Hu Tao, myślę, że tutaj też całkiem nieźle się sprawdzi. No myślę, że nawet pod Hu Tao to ten set to, yy, no, może zrobić furorę. Oprócz tego w samym, w samym Chasmie będziemy mieli również zabawy na Primoski, oprócz samej eksploracji. Pierwszy polega na gotowaniu, próbie ugotowania jakichś dziwnych potrawek i możemy później dać je skosztować naszym y, towarzyszom broni w Tipociku, co jest bardzo fajne i fajnie, że rozwijają nasze relacje. Szkoda, że tylko podczas eventów i chciałbym w przyszłości, żeby te relacje były o wiele bardziej rozwinięte. Nie mówię, że to ma wyglądać jak w Simsach, dzieci tutaj nikt pewnie robić nie będzie, ale, ale chciałbym, żeby jakby te relacje były o wiele bardziej rozbudowane, że gdzieś tam zdobywamy jakiś tam mm, aspekt sympatii na przykład u naszych towarzyszy, bądź niechęci, jeśli robimy coś złego. Naprawdę idzie to w bardzo, w bardzo szeroki sposób rozbudować. Drugi, drugi mini evencik, który będzie w Chasmie, będzie polegał na takim rezonansie między jakby przekaźnikiem i odbiornikiem i będziemy musieli skomponować dwie drużyny, które zarówno przy przekaźniku, jak i odbiorniku będą musiały sklepać jakieś tam fale potworów. Dostaniemy za to jakieś bosty, jakąś walutę. Tyle. Trzeci evencik to będzie robienie zdjęć konkretnych miejsc. Będziemy mieli podpowiedzi i pewnie za każdą fotografię no, będą primoski i wiele pewnie kaska, mora, co tam sobie jeszcze wymarzycie. Mm.
Podczas tych eventów właśnie, bo już mi yy, spotkamy tutaj również postać z Fontaine, yy, czyli z Hydro terenu. Przyznam się szczerze, ja o wiele bardziej od Sumeru czekam na Fontaine, bo ja jestem wielkim fanem Hydro w tej grze i nie mogę się doczekać. Bardzo bym chciał, żeby ta postać nie była taka bezwyrazowa, żeby to faktycznie była postać z wizją, była, yy, wiecie, fajnie ubrana, słodka bądź męska, taka yy, konkretna, którą może w przyszłości będzie można zagrać i byłoby to takie fajne oczko puszczenia do osób, które jednak czekają na Fontaine. Nie oczekuję od tego wiele. Ja wiem, że to prawdopodobnie jest moja taka spekulacja jak stąd do kosmosu, ale chciałbym, żeby to tak było. Z rzeczy ważniejszych wróćmy sobie jeszcze na chwileczkę do samego festiwalu. Podczas festiwalu będzie można zdobyć jako główną atrakcję koronkę oraz Xingqiu, czyli no, przez Wizu tak słodko nazwanego Czopka, jednego z najlepszych hydro supportów w grze, więc jak najbardziej polecam wam brać w tym udział. Dobra, to tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zapraszam do komentowania. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, no i cześć.